Witam, z tej strony Drapuś. Dzisiaj będziemy drapać sobie zdrapeczki, tak? <laughs> Czy nie, Benek? Powiedz. Tak? No dobrze, to drapiemy. Dobrze, to zaczynamy ze zdrapeczkami. Mamy, tak jak tutaj widzicie, pensję 8 sztuk i bodajże 14 tych czas na kasę. I zobaczymy, czy zdrapeczki okażą się szczęśliwe, czy nie. Na razie szczęście nam tak średnio dopisuje. Sprawdźmy, jak to jest dzisiaj z tym szczęściem. Mamy wsparcie pieska, jak widzieliście na początku. I mamy tak, 2 ziko, 5 koła, 5 koła, 100 zł, 10 zł i 5 zł. Ale jakby wpadło jeszcze jedno 5 koła, to nie wiem, to bym się mocno zdziwił. Ale jak widzicie, to tak prosto nie jest. Dobra, drapiemy dalej. Nie, 10 zł, 5 koła, złotóweczka, 5 koła i czyli będzie pewnie złotówka. A nawet nie. Nie ma złotówki nawet. Ale to 5 koła chyba chcę, żebym zawału dostał, bo już dwa razy mi dwie sztuki wyskoczyły. Bardzo by mi się przydało, ale no wątpię, że wpadnie. Dobra, mamy tak 5 zł, 5 koła, złotówka, 10 zł, 10 zł, nie, 100 zł i 10 zł, czyli nic. Mamy dopiero 3 zdrapki, a ja już prawie zawału dostałem, bo tam 5 koła było blisko. Ale na razie mamy 0, nie? Niestety. Znowu gruba kwota 100 zł. Też bym się bardzo ucieszył. Złotóweczka. 2 złote. 2 złote i fajnie jakby było jeszcze 2 złote. Bym się ucieszył. O, jest. No to nie ma tragedii. Na razie jest 2 ziko. Dziękuję bardzo, zdrapeczki. Idziemy dalej. Proszę Państwa, mamy tak, 20. O, też bym się bardzo ucieszył. 5 koła.
Złotówka, złotówka, 5 zł i 10 zł, czyli nic. Idziemy dalej, czas na kasę. No zobaczymy, czy taki czas na kasę. Złotówka, złotówka, 20 zł, 5 zł, 5 koła. Tutaj myślałem, że będzie złotówka, nawet nie ma złotówki. Dobra, idziemy dalej. Mamy tak, złotówka, 2 złote, 20 zł, złotówka i złotówka, czyli mamy kolejne pieniądze. No jak jeszcze tam coś wpadnie w tych zdrapkach, to będzie fajnie. Nie będzie aż takiej tragedii. 20 zł. Ale wolałbym oczywiście, żeby coś większego, no bo ile można te złotówki 2 złote wygrywać, nie? O, kolejne 2 złote. Zawsze to coś lepszego niż jeden, nie? Tak niechętnie kupowałem tą zdrapkę. A jednak coś wpadło. Tutaj nic nie mamy. No tak to już bywa. Nie wszystkie zdrapki są w paczce zwycięskie. Trzeba się z tym liczyć. 2 złote. Czy będzie kolejne 2 złote? Nie tym razem, panie i panowie. 5 złote. 100 złote. 5 złote. 5 ziko by wpadło, też było super. Albo 100. Nie obraziłbym się. Ej. No tak, to jest z tymi zdrapkami. Coś większego dać, to nie chcą mi dać, no. No trudno. 100 zł. No jakby stówka wpadła, byłbym szczęśliwy. Już mogli się chociaż tą dyszkę dać, no. Przykro mi.
Tutaj mamy tak, 10 zł, złotówka, 5, 2, 20 i coś jeszcze? 20. Nic. Tutaj, żeby chociaż złotówka była, to nie będzie aż takiej tragedii. 2, 1, 100, 5, 100 i pewnie nic. Dobra, trudno. Nie było katastrofy, ale też nie było super. Zobaczymy jak pensja. W niej jakieś tam pokładam małe nadzieje, bo są, z tego co wiem, jeszcze fajne wygrane do zgarnięcia, więc zobaczymy. Pani miała ostatnie 8 sztuk, więc wziąłem jeszcze czas na kasę. Tak to bym wziął wszystkie te pensje. Ale jeśli nie było, to już wziąłem te pensje. Dobra, tu mamy numer 6 i numer 7. Czuję, że coś będzie. 27, 8, 33, pensja. No drugiej pensji raczej nie będzie, ale 9. Czyli się pomyliłem. Bo nie mieliśmy nic w tej zdrapce. Byle wszystkie takie nie były. Bo będzie mi smutno. 20, 25. A tutaj mamy 22, 8, 26, 29, 28 i 31. No, pustaki były. Kolejna zdrapka z pensji. 33 numer i 12, 13, 32, 28, 6, pensja oraz 18. No coś czuję, że będzie lipa w tych zdrapach.
Ale patrzmy, jeszcze mamy kilka. 32, 12, pensja 7, 33, 31, 11 i 17. No masakra na razie. Zostały jeszcze 4 zdrapki. 4 były puste z pensji. Na razie jestem zdrapkami zawiedziony. 20 i 13. To mi przeszkadza. Numer 9. 1. Pensja. 12. 30 oraz 22. Jak tu będą puste te zdrapki wszystkie, to ja już nie wiem, co ja mam brać z tych zdrapek. 27, 21, no oczywiście 22, 25. Dobra, jest jedna wygrana. 11, pensja oraz 23. Dobra, już zobaczę, co tu mam. 2 złote, no. Kupię za to samochód w Biedronce. Dla dzieci. Dobra, jadę dalej. 21, 19, 14, pensja 25, 7, 20 i 18. Ostatnia zdrapka. Masakra. 18, 25, 17, 13, pensja 24, 20 i 19, bo po co 18? Podsumowanie tego zdrapingu jest takie, iż mamy ile złociszy? Czekaj, tu są złotówka, tutaj są 2 złote i tutaj są 2 złote, czyli mamy tutaj 5 złote. Łącznie mamy 7 złote. A było <laughs> na ten zdraping 3 dychy, nie? Poszło. Poprzednie było wygrane dycha, więc płaciłem dyszkę, a ze swoich 15. Także tragedia zdrapeczki. No trudno, widzimy się jutro tak naprawdę. Jutro też wleci odcineczek. Codziennie wlatuje. Każdy dzień to szansa na jakąś wygraną. Było blisko 5 koła, ale no nie chciało nam dać, no cóż. Dobra, dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się już jutro. Proszę zostawić łapeczki w górę, subskrypcję oraz komentarze. Do jutra, cześć.